To jest Tomek. Powiedzmy student Tomek. Tomek potrafi po samym smaku rozpoznać rejon Brazylii, z którego pochodzą ziarna w jego kawie. Nie opuścił ani jednego festiwalu muzycznego w Katowicach, ale na następny, cytuję, totalnie na pewno nie pojedzie.
Totalnie.
Tomek najwięcej razy w historii Polski oraz świata wymówił zdanie: muszę wreszcie założyć startup.
Muszę wreszcie założyć startup.
No dobra, Tomala. Kawa rozpuszczalna. Śmiech czy spoko?
Śmiech.
Okej. A ogłoszenie o wynajem mieszkania, za które kaucję zapłaciłeś przelewem. Ściema czy super?
Totalnie. Odbieram jutro klucze przecież.
Tomeczku, a myślisz, że to mieszkanie ma okna, kaloryfery, ściany ma?
Nie, no przecież widziałem zdjęcia. To była opór okazja.
A pokaż mi, gdzie to jest na mapie. Proszę. Mhm.
Nie, bo tam w ogóle adres cmentarz jest.
Mhm.
Mamo, z tym mieszkaniem. Głupia sprawa. Ale nie płacz.
Już dobrze, już spokojnie. Ale Tomek na jakiś czas wróci do domu. Totalnie. Nie wysyłaj zaliczki za mieszkanie z ogłoszenia, zanim nie zobaczysz go na własnej oczy. Bajeranci pod pretekstem pośpiechu i groźby wynajmu innej osobie będą cisnąć, żebyś jak najszybciej zrobił przelew z kaucją.
A ty zostaniesz bez mieszkania i bez pieniędzy.
Mhm. W internecie nie bądź głupi. I tyle.